Ja tam liczę 7, 8, mówię dawaj.
Nie wyjdzie z tej łodzi.
Już za tydzień oglądajcie nas o 19:55 tylko w Polsacie.
Ja mam pełne zaufanie do pani Adrianny Borek, najlepszej gwiazdy 16. edycji Tańca z Gwiazdami.
Mam dla was trzy krótkie pytanka, które możecie sobie wylosować. Proszę bardzo.
Losuj.
Proszę. Jedno.
Jedno, dokładnie.
Nie bądź zachałanna.
Jakie było największe wyzwanie w połączeniu tańca z bajkową fabułą i kostiumami?
Ja wiem.
A!
Twoje płynięcie.
O kurde! Moje umiejętności kajakarskie.
Jestem ciekaw, jak ty jutro będziesz rozmawiać, Borek, bo brzmisz coraz lepiej. A tak, Ada myślę, że to płynięcie, że ten kij, jak to się nazywa?
Ja jestem... Ja w ogóle nie pomyślałam, bo...
Czółno?
Drąg.
Drąg. Jak zwał, tak zwał. Było dość spore. Ale Ada dałaś radę.
Kurde. A widziałeś, jaką zrobiłam rewolucję? Znaczy ewolucję.
No i chciałem tam, fu!
Najpierw siu sobie się, nie ma czasu.
Tak.
Siu, fu, fu.
Ty potem jeszcze salto tym kijem, nie?
Tak.
Ja tam liczę 7, 8, mówię dawaj!
Nie wyjdzie z tej łodzi. Nie wyjdzie z tej łodzi.
Ale wyszła, wyszła, dała radę.
Wyszła. No.
To jeszcze dwa, poproszę.
To jeszcze teraz ja.
Dobra.
No ale dużo masz.
O Jezu, zrobiłem jak mój ojciec.
Nie zasłaniaj mnie.
Dobra, nie zasłaniam.
Czy było coś w tej choreografii, co od początku budziło obawy, na przykład konkretne podnoszenia figury, emocje?
Taś wylosował.
Coś dość trudne.
Od początku? Chyba nie. Wiadomo, przy podnoszeniach zawsze jest... Ogólnie w poniedziałek, jak robiliśmy zarys tej choreografii, to zarys to jest takie, dobra, zobaczymy, wyjdzie w praniu. A potem przy czwartku się udawało, przy piątku się udawało. No i jakoś to poszło, więc nie było. Miałaś jakieś Ada? Ja nie miałem. Nie miałem obaw.
No to ja też nie w takim razie.
Miałem pełne zaufanie do pani Adrianny Borek, najlepszej gwiazdy 16. edycji Tańca z Gwiazdami.
Wszystko wyszło tak, jak powinno? Czy jednak coś nie do końca?
Tam jedna nóżka, dlatego ja z Violettą se pogadam później.
Tak, tak. Ona coś chciała bardzo w stronę Masaraka. Ja sobie myślę, no nie teraz, dziewczyno, no już naprawdę weź dotańcz.
Tak. No mogła dotańczyć.
Tak jej powiedziałam. Ale ona niecierpliwa jest.
Ale ogólnie nie. W ogóle miejsca, gdzie spodziewałbym się, że coś nie pójdzie, poszły bardzo dobrze. <laughs>
No to fantastycznie. Ostatnie pytanie.
Ja losuję, ty czytasz.
Ja pukam, ty gadasz.
<laughs>
Jak wyglądały przygotowania do tego odcinka w porównaniu do pozostałych? Więcej śmiechu czy więcej pracy? Zdecydowanie więcej pracy.
Ostatnio właśnie ludzie myśleli, że to jakiś lektor czyta, bo puściłem to i mówią, o, to pewnie jakiś lektor.
Ja lubię się w głosy pobawić trochę tak.
Albert ma tyle talentów. Naprawdę.
No właśnie widać.
A już za tydzień oglądajcie nas o 19:55 tylko w Polsacie.
No to zdecydowanie to puścimy. Bardzo wam dziękuję.
Bo Ada już nie może gadać.
I myślę...
Jestem koniem. Jestem bardziej osiołek.
Bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy, oddajemy do puli.
Dziękujemy bardzo. Oddajemy pytanka.
Dzięki.
Dzięki.